Dzień dobry, Jagoda z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Państwa z krótkim impulsem miłosnym lub mniej miłosnym. Chciałabym uzyskać od kart Tarota odpowiedź na pytanie, czy to, co było między Wami, to było coś ważnego, czym to było, jak to traktować i może pojawią się kolejne pytania dodatkowe, więc popatrzymy w karty po to, żeby uzyskać jak najwięcej odpowiedzi. Czytanie może nie być długie, ale może akurat ma ono być dla kogoś przeznaczone, skoro tak mnie naszło. Dzisiaj <clears throat> słowiański tarot Złotego Koła Życia. Również wszedł mi pierwszy do głowy, jeśli chodzi o to pytanie, o to czytanie. Więc zobaczymy, co tutaj ma się nam pokazać i dla kogo. Czym była ta relacja, ten związek, to partnerstwo, czy to było coś ważnego? Czym to było? Trójka monet, kochankowie i as kielichów. No było tutaj dużo myślenia o szczęściu, jeśli chodzi o <clears throat> tamtą stronę, bo mówimy ciągle o tamtej stronie, jak to z jej perspektywy wyglądało. W pewnym sensie ta osoba wybrała Was po to, żeby się w jakiś sposób z Wami starać, współpracować, myśleć o budowaniu tej relacji, o której myślała, że się wszystko uda. Czyli tak jakby założenia mogły być tutaj bardzo dobre, pozytywne. Widziała to ta osoba w dosyć kolorowych barwach. Była tutaj szansa w tej relacji. Nic nie zapowiadało, że się coś nie uda. Być może ma to obejrzeć też ktoś, kto jest w relacji i na tyle, na ile ta relacja rokuje, no to powiedziałabym, że tutaj może być z tego coś szczęśliwego, coś, co przyniesie dużo zadowolenia, duże spełnienie. Ale trzeba nad tą relacją pracować wspólnie. Trzeba o nią dbać, trzeba ją pielęgnować. Warto by było też, żeby dla Was to był jedyny wybór, żeby tu nie było osób trzecich, żeby ta osoba, z którą zakładacie, że się teraz spotykacie, żeby była przekonana, że nikogo innego nie ma.
Żebyście byli wy dla siebie wzajemnym wyborem, tak bym to ujęła. Co dalej karty pokażą? Ale jednak wdało się jakieś, może się wdało jakiś fałsz ze strony tej osoby. Mogła ta osoba was w jakiś sposób okłamać w pewnym momencie. Postanowiliście walczyć bardziej o siebie, łapać swoją równowagę, postawić na siebie, relacje skończyć, odciąć się z powodu jakiegoś kłamstwa, jakiegoś oszustwa. Jeśli to się wydarzyło niedawno albo dzieje się właśnie teraz, to ja tutaj widzę, że ta osoba nie potraktowała was zbyt poważnie, to znaczy różnie może być w tej siódemce mieczy. Mogła coś przed wami ukrywać, mogła się do czegoś nie przyznawać, mogła nawet ukrywać swoje uczucia, bo to też takie jest taka możliwość, czyli mogła wam nie wyznawać uczuć. Nie byłyście czy nie byliście pewni tego, co się dzieje, co ta osoba do was czuje. A ona miała dużo uczuć do was. Tylko mogła widzieć to, może jeszcze nie widziała tego czasu, że to był dobry moment na wyznanie uczuć, na otworzenie się przed wami, na podjęcie decyzji takiej już konkretnej, ostatecznej. Mogła nie podjąć tej decyzji, co wam się nie spodobało. Tu raczej widzę, że to mogła... Zaraz zapytam jeszcze karty, ale tak jakby ta osoba mogła przed samą sobą nie chcieć się przyznać, że to jest dla niej coś ważnego i też nie informowała was, jak dużo dla niej znaczycie. Jak dużo z tym wyborem też wiąże nadziei. Ale w rezultacie to wy mogłyście od tej osoby się odciąć i zająć się sobą, bo uznałyście, że zwleka, że jej nie zależy, że nie podejmuje decyzji, na której wam zależało. Może właśnie obawialiście się, czy obawiałyście się osoby, które mnie oglądacie, tego, że nie jesteście jedną opcją dla tej osoby, albo że jest niezdecydowana, żeby z wami być, że nie potrafi dokonać wyboru.
<clears throat> I może to wy odcięłyście się od niej, od tej osoby. Ta osoba teraz bardzo rozmyśla. Myślę, że zaczęłaby, jeśli miałaby teraz coś zrobić, to zaczęłaby tę relację z wami od czegoś zupełnie innego. Ta osoba tak jakby sobie przemyślała pewne kwestie, doszła do pewnych wniosków. Myślę, że byłaby chętna do nawiązania z wami ponownie relacji, tyle że nie jest pewna, czy wam by się to podobało. Czy wy byście chcieli, chciały, bo może uważać, że traktujecie ją jako osobę nierozsądną, jako osobę niedojrzałą, jako osobę, która może też jest taka jak chorągiewka trochę w tym kole fortuny, tak tutaj mi przyszło, że właściwie jest niezdecydowana, że coś rozkręca, a później się cofa, coś nakręca, a później wraca do czegoś innego. Czyli nie jest jak gdyby konsekwentna i wy tej osobie możecie nie ufać i ta osoba może o tym wiedzieć, że może straciłyście czy straciliście zaufanie do tej osoby. Ale tutaj nowy etap, nowa wizja w ogóle może relacji jest u tej osoby po tych jej przemyśleniach już obecna. Może też być tak, że ta osoba sądzi, że miała swój czas i nie wykorzystała tego czasu, nie wykorzystała tej szansy swojej w tym kole fortuny na sukces, na powodzenie, na to spełnienie właśnie z wami, że był ten moment, a teraz, że wy idziecie w ogóle w inną stronę, zaczynacie coś nowego i wcale nie macie ochoty na spotkania kolejny raz z tą osobą. Także ona gdzieś tam może mieć was w pamięci, może rozmyślać, może... Czy ona żałuje, ta osoba? Jeszcze zapytam. Tak, ta osoba może żałować, bo mogłyście być dla tej osoby kimś bardzo ważnym. Tak jakby straciła teraz już orientację, w którą stronę ma podążać. Straciła może zaufanie też do siebie, bo ona sądziła, że z tej relacji będzie coś poważnego w tym arcykapłanie, że może to być związek na lata.
Że byłyście czy byliście taką osobą, z którą można było coś zbudować, coś trwałego. I ta osoba, powiedziałabym, że dużo rozmyśla na wasz temat. Także na pewno byłyście czy byliście dla tej osoby kimś ważnym, kimś znaczącym, kimś, z kim się liczyła, albo jeśli coś zrobiła przeciwko tej relacji, to teraz mocno tego żałuje. Tak jakby sama nie potrafiła tego odpuścić. Jakby widziała, że jesteście mądrzejsze czy mądrzejsi, bo podjęliście jakąś tam decyzję po tym, jak coś wyszło na jaw. Albo jeśli nie wyszło, to się okazało, że ta osoba po prostu nie jest zdecydowana. Odcięłyście się i ta osoba teraz wie, że słusznie, ona was docenia. Ona docenia wasz taki hart ducha. Właśnie to zdecydowanie, że nie dajecie sobie wyjść na głowę, nie łapiecie takich bajek różnych, nie słuchacie historyjek. Widzicie, że jeśli wam coś nie odpowiada, to podejmujecie decyzję, żeby nawet być samej czy samemu, ale w zgodzie ze sobą, żeby ktoś nie traktował was bez szacunku należytego wam. I ta osoba was za to podziwia, ale też w jakiś sposób może żałować, że nie wykorzystała swojej szansy, że dla niej to nie był jakiś może dobry moment na rozwój tego związku, tej relacji, a dla was wtedy to było ważne. I może wy teraz idziecie dalej i ta osoba o tym wie, może to widzieć nawet, może to dostrzegać, jak promieniejecie, jak kwitniecie, jak się rozwijacie, albo może ta osoba marzyć jeszcze o kolejnym etapie z wami, tylko nie jest pewna, czy nie potraktujecie jej znowu niepoważnie i nie odrzucicie jej w tym kole fortuny, bo możecie jej po prostu nie przyjąć. Tutaj jej losy jak gdyby się ważą. Więc takie przesłanie mam tutaj dla kogoś. Nie wiem dla kogo, ale krótkie, ale myślę, że zwięzłe i może akurat komuś będzie potrzebne dzisiaj.
Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie, za bycie. Jeśli macie ochotę, piszcie, komentujcie. Za wszelkie formy wsparcia, za polubienia, za subskrypcję jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. No i oczywiście zapraszam do kolejnych czytań.